Serce Maryi pełne bólu było jednocześnie sercem pełnym miłości. Ona pokazuje, że cierpienie może przemieniać człowieka. Prośmy dzisiaj za tych, którzy zmagają się z uzależnieniami, aby odnaleźli wolność w Chrystusie i wsparcie we wspólnocie. W ciszy swojego serca podaj intencję, w której chcesz się dziś modlić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Jednorodzonego Syna Bożego, módl się za nami. Matko Bolesna, módl się za nami. Matko Płacząca, módl się za nami. Matko proroctwem starca Symeona przejęta, módl się za nami. Matko do Egiptu uchodząca, módl się za nami. Matko z żalem Syna swego szukająca, módl się za nami. Matko pod krzyżem stojąca, módl się za nami. Matko ciało Syna łzami obmywająca, módl się za nami. Matko ciało Jezusa do grobu składająca, módl się za nami. Matko zelżywość Chrystusa w swym sercu nosząca, módl się za nami. Maryjo, Królowo męczenników, módl się za nami. Maryjo, pociecho strapionych, módl się za nami. Maryjo, obrono słabych, módl się za nami. Maryjo, umocnienie zalęknionych, módl się za nami. Maryjo, światło rozpaczających, módl się za nami. Maryjo, opiekunko chorych, módl się za nami. Maryjo, ucieczko grzeszników, módl się za nami. Przez gorzką mękę Syna Twego przyczyń się za nami.
Przez boleść, której doznałaś, widząc Jezusa ubiczowanego, przyczyń się za nami. Przez boleść, której doznałaś, widząc Jezusa cierniem ukoronowanego, przyczyń się za nami. Przez boleść, której doznałaś, widząc Jezusa na krzyżu umierającego, przyczyń się za nami. Przez boleść, której doznałaś, widząc przebicie włócznią serca Jezusa, przyczyń się za nami. Przez Twoje doskonałe zgadzanie się z wolą Bożą, przyczyń się za nami. Przez Twoje pełne zasług westchnienia i modlitwy, przyczyń się za nami. My grzeszni, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Matko Bolesna, abyś nam łaskę umocnienia w wierze wyjednać raczyła. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Matko Bolesna, abyś nas w życiu i w śmierci godzinie od rozpaczy broniła. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Matko Bolesna, abyś nas ofiarnej służby bliźniemu nauczyła. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Matko Bolesna, abyś nam chwałę męstwa wysłużyła. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Matko Bolesna, abyś nas w wierności nauce Syna Twojego umocniła. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Matko Bolesna, abyś w nas cnoty czystości strzegła. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Matko Bolesna, abyś nas drogą cierpliwości w chorobach i nieszczęściach prowadzić raczyła. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Matko Bolesna, abyś nas do prawdziwej pokuty przyprowadzić raczyła. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Matko Bolesna, abyś nas przed Trybunałem Sądu Bożego wspierała. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Matko Bolesna. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Matko Najboleśniejsza, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Boże, Ty sprawiłeś, że obok Twojego Syna wywyższonego na krzyżu stała współcierpiąca Matka. Daj, aby Twój Kościół uczestniczył razem z Maryją w męce Chrystusa i zasłużył na udział w Jego zmartwychwstaniu, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Subskrybuj kanał Trwajcie w modlitwie i włącz powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych modlitw i duchowych inspiracji. Dobrze, że jesteś.